Ja mam pytanie, panie trenerze, jak pan y, ocenia w ogóle ten zespół Polonii Bytom? Y, pewnie już jakiś pierwszy taki rekonesans pan robił. Czy to jest taki podobny przeciwnik do Jagiellonii, czy trochę inny?
Ja uważam, że to jest inny przeciwnik i też pewno trochę inaczej spróbujemy zagrać. Mamy jeszcze trochę czasu. Będziemy analizować taktykę. Też trener Szatałów szuka ustawienia w ataku, bo praktycznie wszyscy zawodnicy tam dostają szansę. Były zmiany i też nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Musimy się też zdecydować na coś. Na pewno tutaj <clears throat> w obronie zagraliśmy na tyle solidnie, że tutaj roszad praktycznie nie będzie. Najważniejsze, że piłkarze mają zdrowie, ale myślę, że coś musimy trochę poprawić grę w ataku i będziemy to, to robić. Co do Polonii Bytom, yy, na pewno tam były straty w potencjale ludzkim i ci, którzy przyszli nowi, chcą walczyć. To jest zespół waleczny, który przede wszystkim będzie chciał z nami zagrać taktycznie dobrze, bo na papierze mamy rzeczywiście mocniejszy skład, natomiast rzeczywistość jest inna i tutaj na pewno zespół będzie ustawiony, myślę, że solidnie w defensywie. Będą chcieli tutaj, myślę, że oni w tej chwili pograć z kontry i na to będziemy uczulać naszych zawodników.
Mhm. I moje drugie pytanie, czy tym, jak to się mówi, lekiem w, w ataku może być właśnie Michał Zieliński, który doskonale zna i drużynę, i, i pewnie u niego tego motywacyjnego trzydzieści procent na pewno jest na taki mecz.
No jeśli by iść tym torem myślenia, to trzeba byłoby z każdego klubu kupić zawodnika i wtedy byśmy wygrali wszystkie mecze. No na pewno będzie potrzebny, bo tutaj nawet te pięć minut, które zagrał, może trochę więcej, bo czas doliczony, pokazały, że ma dużą ochotę, praktycznie nie miał strat i walczył o piłkę i dał, dał dobrą zmianę, a to już jest początek, myślę, że jakiegoś dłuższego występu. Oczywiście tutaj mamy czterech napastników i ja na dzisiaj, tak jak przed tamtym meczem, też do końca nie, nie wiem, na co się zdecyduje. Przede wszystkim będzie o tym decydować taktyka, którą dobierzemy na najbliższy mecz i musi przyjść impuls i wtedy coś na pewno wymyślimy. Michał będzie potrzebny też między innymi i w rozpracowaniu rywala, to co pomógł nam Paweł Stano. Liczę na to, że, że Michał też pomoże, a przede wszystkim pomoże na boisku i myślę, że yy, wszyscy napastnicy będą dostawać większą szansę, aż ktoś z tych, z tych, z tej czwórki napastników, i mamy jeszcze młodych, nie przekona mnie do siebie już tak na, na dłużej, bo będzie w tej chwili będziemy starali się szukać optymalnego rozwiązania, jeśli chodzi o przód, bo tył już myślę, że mamy ustabilizowany.
Mhm. Mam pytanie teraz do właśnie do Michała, czy taki mecz, no, w troszeczkę innej atmosferze odchodziłeś z, z klubu niż Paweł Stano. I jak ty traktujesz ten mecz właśnie? Czy jakiś taki dodatkowy bodziec i chciałbyś coś udowodnić swoim byłym prezesom?
No już miałem kilka pytań na ten temat, także no na pewno przyszedłem tutaj z Bytomia, spędziłem tam trzy lata, także sentyment do tego klubu jest. No, przede wszystkim liczy się tutaj zwycięstwo Korony i to jest chyba cel nadrzędny. Jeżeli ja mógłbym dołożyć do tego swoją cegiełkę, na pewno bardzo bym się z tego cieszył, ale tak jak mówię, tutaj nie chciałbym robić czegoś na siłę, czy, czy za wszelką cenę chcieć coś udowodnić. Tak jak mówię, zwycięstwo przede wszystkim.
I mam jeszcze pytanie do Zbyszka Małkowskiego. Defensywa w ostatnim meczu rzeczywiście wyglądała bardzo dobrze i jak on się czuje, czy te zmiany wpłynęły aż tak dobrze, że on również no, gra mu się lepiej.
To znaczy na pewno trzeba być zadowolonym z tego, że, że jest zerowe konto. Mieliśmy bodajże siedem tygodni okresu przygotowawczego, gdzie żeśmy bardzo dużo pracowali nad, nad komunikacją i przemieszcza-, przemieszczaniem się poszczególnych zawodników w swoich strefach. Jak pokazał pierwszy mecz, dobrze żeśmy odrobili te, te zadanie i trzeba się z tego cieszyć i mam nadzieję, że taka dyspozycja zespołu będzie w kolejnych, w kolejnych meczach i a najbardziej w tym najbliższym.
Zbyszku, niewiele miałeś pracy w tym pierwszym pojedynku. Spodziewasz się, że więcej będzie z Polonią Bytom, czy też na podobnym poziomie, czyli trochę się wynudzisz?
To znaczy nie, no, z perspektywy wydają się takie mecze bardzo łatwe, ale w takich meczach jest bardzo ciężko o, o koncentrację, gdzie, gdzie ma się praktycznie dwie czy trzy piłki na, na czterdzieści pięć minut. To, to żeby się skoncentrować, no, jest sposób, na, ja mam taki sposób, gdzie kiedyś nauczył mnie Jarek Bako, że po prostu wzrokiem cały czas chodzić za piłką, tak? Jeżeli nie ma, nie ma się nic do roboty, to, to cały czas wzrok, żeby chodził za, za piłką, także no, no na pewno bramkarza też rozlicza się za to, że za skuteczne interwencje i były, były bodajże trzy, trzy udane i, i trzeba się z tego cieszyć. Także mówię, takie, takie mecze nie są z perspektywy, z punktu widzenia kibica na pewno mogłem się wynudzić, ale tak jak mówię, tu trzeba przede wszystkim zadbać o sto procent koncentracji.
Mam jeszcze pytanie do Artura teraz. W pierwszym meczu parę akcji fajnych, ofensywnych, czy również można się spodziewać, że będziesz w meczu z Polonią włączał się i próbował coś zrobić również z przodu?
No myślę, że jak na bocznych obrońców przystało, no to pasowałoby się parę razy włączyć do akcji ofensywnych, no i próbowałem.
No nieraz to dobrze wychodziło, nieraz różnie. No ale będę starał się, wiadomo, każdy chce pomóc drużynie, dobrze zagrać mecz, no i będę się starał grać ofensywnie, no jak każdy boczny obrońca.
Zagrałeś pierwszy mecz w Kielcach. Jak w ogóle podobała Ci się oprawa, kibice, yy, doping i w ogóle no, jakby występ zespołu ten pierwszy z Polonią?
No, wcześniej grałem tylko tutaj w sparingach, no już wcześniej widziałem, że jest super atmosfera, super kibice. No i tak jak przyszło na pierwszy mecz, było super, naprawdę fajna atmosfera. No i myślę, że zagraliśmy w defensywie naprawdę dobry mecz, bo no, dużo też ćwiczyliśmy to i na obozach, i na treningach. Dużo sobie podpowiadaliśmy. Jeden walczył za drugiego i myślę, że w następnym meczach będzie to samo i że można jeszcze lepiej zagrać.
Mówiłeś, że przed tym pierwszym meczem były dodatkowe emocje, bo to debiut, teraz już nie będzie takich emocji.
Zawsze są emocje przed meczem, bo wiadomo, każdy mecz jest ważny, każdy ten najbliższy mecz jest ważny. No ale już pierwsze koty za płoty, pierwszy mecz już y, poszedł i myślę, że będzie teraz y, coraz lepiej, no, coraz y, większa koncentracja i będziemy szli do przodu.
Polonia Bytom chyba jest taką drużyną, którą szczególnie na wyjazdach można łatwo rozszyfrować, prawda? Nie powinno być chyba jakichś niespodzianek.
No, y, mogę powiedzieć tak, no Polonia wiadomo, jak to zespół w pierwszej rundzie y, grał bardzo dobrze, on zdobył sobie ileś tam punktów. My wiadomo, walczymy o utrzymanie, na pewno nie będziemy się tutaj bronić na własnym boisku, będziemy chcieli wygrać ten mecz, ale też będziemy grali konsekwencje, konsekwencje z tyłu.
Czy są pytania jeszcze? Jeżeli nie ma, to dziękujemy bardzo.